Witam Was, moi kochani, zaznaczymy sobie, zaczynamy docinki, w zasadzie już robimy te docinki, nie zaczynamy. I będziemy robić teraz tak zwane startery, troszeczkę inna metoda niż żeśmy robili ostatnio, czyli ustawiam sobie kątownik nastawny w ten sposób, żebym miał równolegle do tej mojej kalenicówki. Mam to ustawione, no i spróbujemy pierwszy temat ogarnąć, czyli dach oczywiście pokreskowany. Utniemy to na razie na oko, Darek, wiesz, żeby to tylko przymierzyć, czyli w ten sposób mi to pajtnij. Tu ten kawałek. Troszeczkę zmieniliśmy metodę, bo żeśmy ostatnio rozliczali, znaczy rozmierzali to, rozkładaliśmy dachówki, rozmierzaliśmy to do metrówki. Jest ten film na kanale, możecie sobie obejrzeć i robiliśmy te skosy. Natomiast teraz robimy troszeczkę inaczej, robimy sobie tak zwane startery, czyli te pierwsze dachówki robimy jako starter. Tu już mamy przygotowane z racji tego, że tej jakby nie mogłem domierzyć, bo ona mi wyjdzie w tym miejscu, no to układam sobie w ten sposób, widzicie tutaj do kreski mam przygotowane, przeciągnięte do deski równo i wiem, że ten kawałek mi wskoczy tutaj na koniec. To oczywiście już jest odpad, bo z tym nie zrobimy nic kompletnie. Nie ma opcji, żebyśmy z tym cokolwiek zrobili, bo jakbyśmy mieli kosz jeszcze do zrobienia, to tak. Natomiast tutaj na tej kopercie nie zastosujemy tego na tą stronę, bo ten skos będzie w ogóle w inną stronę szedł, więc może jakiś tam kawałek by się tam wykorzystało, ale to już żadna oszczędność w zasadzie, więc nie ma co kombinować. Dobra, mamy dociętą tą pierwszą. Dobra, Darek, na razie se tam tnij, ja se tutaj ustawię. Masz? No widzisz, i teraz mamy tutaj taki temat, oczywiście za głęboko. Tutaj mam do kreski, <clears throat> więc ustawię sobie kątownik nastawny do mojej dachówki tutaj w ten sposób. Tu trzymam mniej więcej, widzicie, żeby to było równolegle i robimy taki luz dość spory, żebyśmy nie mieli potem problemów z tym wszystkim. Tu jest ważne, żeby to było w ten sposób. No i tu możemy spokojnie, czekajcie, w pysku mam ten korek i zaraz go kurwa łyknę. <laughs> Robię taki luz około centymetra w tą stronę, żebym miał potem pole jakichś manewrów tutaj. Dobra, to już dotnij na gotowca w ten sposób i rozłożymy sobie potem następne dachówki, żebyśmy mogli mieć wytyczne do następnego. Czyli robię tą skrajną tutaj na dole i zrobimy tą górną też zrobimy, żebyśmy mogli to ogarnąć. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić, żeby za bardzo się tam nie namordować przy tym docinaniu. I potem sznurek, ale do tego dojdziemy. Dobra, mamy tą dociętą i teraz rozłożę sobie w ten sposób tutaj dachówki, żebym doszedł do tamtego elementu też, przynajmniej z tą jedną.
Czyli ta linia cięcia już tutaj będzie też brana pod uwagę. Tutaj do kresek oczywiście się trzymam. <coughs> Czekajcie, moi drodzy, źle wam to tłumaczę, kurczę, bo zaś troszkę się zakręciłem. Musimy to przesunąć teraz w takie miejsce, gdzie mamy po prostu możliwość tego rozłożenia, czyli o jedną dachówkę, myślę, wystarczy. Czyli tu już mamy ten nasz starter, jakby jeden zaczęty. No i teraz układam sobie tutaj w tym miejscu dachówkę kolejną tu. I to już chyba tak, to będzie ścinane i kolejną w tym miejscu. Dwie dachówki mi wystarczą jako wyznacznik. Nie potrzebujemy więcej. I teraz wiemy, że mamy już to ustawione do tego mojego kąta, więc biorę deskę, przykładam w ten sposób i tutaj równolegle patrzę do tego elementu. Widzicie, teraz mam po skosie, więc muszę tak ustawić tą deskę, żebym miał mniej więcej jednakowy wymiar. To nie chodzi o to, że to musi być idealnie do miary, ale ja to widzę na oko. Jak to mówią, na wojskowe oko wszystko najlepsze. W ten sposób sobie ustawiam, żebym miał wyznacznik do... Jeżeli chcecie, możecie sobie tutaj zmierzyć też miarką, ale ja sobie zaznaczam w ten sposób tu kolejny element do wycięcia i mamy drugą prowadzącą jakby. No i tą wstawkę tutaj zaraz też ogarniemy i tą też ogarniemy. Zaraz Wam pokażę, jak to ogarnąć, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Można sobie to poprawić już teraz do kątownika nastawnego, czyli w ten sposób. Źle się to robi, bo dachówka jest garbata, wiecie, o co chodzi, więc tutaj, ale zgadza mi się to, ta linia moja, więc tu, żeby tylko Darek widział, w którym miejscu to dociąć. Czyli w ten sposób. Dobra, Darek jest na dole, to ja sobie to dotnę i zaraz wracam. Dobra, mam dociętą tą jedną i rozłożymy się teraz jeszcze troszeczkę bardziej w tą stronę, myślę, żebyśmy mogli tam jeszcze jedną włożyć dachówkę, czyli w ten sposób. Tu jest moja docinka. Czekajcie, od tej strony bym musiał sobie zacząć. Gdzie ta moja kreska? Tu. Czyli wymieniam tą dachówkę w tą stronę. Zakładam. Tą jadę tutaj. I teraz kolejna przyjdzie tu. I ta docięta w ten sposób. I tu mamy już jakby ten nasz narożnik. Zaraz to zakończymy.
Bez mierzenia, bez kombinacji, powiem Wam, w ten sposób to się tutaj można z tym też sobie poradzić. No i tutaj ustawiam już teraz do tych dwóch punktów. To też już jest jako mój odnośnik, moi drodzy, i zaznaczam. Tutaj kontynuacja cięcia będzie jeszcze te dwie dachówki. Trzeba będzie dociąć jedną i drugą. I to będziemy mieć już wyznacznik jako starter nasz do prowadzenia sznurka. Dalej sobie już porozkładamy te dachówki, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. W ten sposób to już nie musimy mieć tam do końca przemalowane, to spokojnie wystarczy. Więc tą i tą biorę do docięcia, docinam i też zaraz do Was wracam i pokażę Wam, co dalej. Dobra, moi drodzy, spróbujemy to złożyć teraz do kupy, żebym Wam <coughs> troszeczkę wyjaśnił to, jak to wygląda. Czyli mam podocinane te elementy, które chciałem mieć podocinane. I teraz tak, żeby to jakoś racjonalnie poskładać do kupy, nie ma znaczenia, czy my zaczniemy sobie z tej kreski, czy z tej kreski, czy z tej kreski. Nie ma znaczenia. Zbliżam się tutaj do naszego kraja, żeby Wam tylko pokazać, jak to wyszło, te docinki. Czyli w ten sposób wychodzi mi ta jedna, tutaj wskoczy następna, w ten sposób pod spód. To będzie oczywiście na spince robione i przyklejane, bo tutaj już z tym nic nie zrobimy. Widzicie, o co chodzi? Tutaj równo dół. Mam ten luz, który chciałem zachować. No i tu myślę, to już jest temat zamknięty. Tu przyjdzie gąsior. Te oczywiście podocinamy, ale to dopiero później. Na razie się z tym nie będziemy pucować tu, bo nie ma takiego sensu. I teraz tak, jadę sobie w ten sposób tu. Kolejna do kreski. No i ta moja docinka, którą mam przygotowaną tu w ten sposób. I ostatnia, która będzie klejona. Tak, czyli tutaj wchodzi nam ten element. Czyli wszystko pasuje. Wiem, że mam tą linię w porządku. Słuchajcie, to nie musi być picobello, jak tam się troszeczkę będzie pół centa różnić. Nie tego. Nie spinajcie się z tym, bo to naprawdę nie ma sensu. I teraz, żeby wyznaczyć dalszy etap naszych prac, po prostu musimy się... Ja Wam tylko chciałem pokazać, że to pasuje, tak? Oczywiście kontrolujcie sobie to też po swojemu, <clears throat> żeby to pasowało. Ale tak jak mówię, podstawą jest wykreskowany dach, bo bez tego nie ma opcji, żeby to cokolwiek z tym zrobić. No i teraz przesuwam się tutaj, myślę, o dwa pola, czyli tu sobie zaczniemy. Czekajcie, no dobra, no zacznijmy to tutaj. Tu mamy ten nasz wyznacznik, który będzie nam oczywiście gdzieś tam zjeżdżał, więc może go na razie odpuścimy. Tu mam kolejną dachówkę.
W ten sposób. No i w zasadzie to mi wystarczy. Te dwa elementy już tutaj nie muszę wkładać tego, żeby cokolwiek z tym robić. Jak złoży mi się do kupy te dwa końce, no to mamy już wyznacznik do dalszego, to już tu sobie zostawiam, do dalszego jakby docinania tego, tak? Czyli przesuwam się o te pole. Jesteśmy w tym miejscu, tu kontrola, żeby te kreski pasowały, wszystko, żeby się złożyło do kupy. No i <clears throat> bierzemy sobie w ten sposób średnią 40 cm. To samo mieliśmy z tej strony, więc tutaj się nic nie zmieniło. Równolegle, pamiętajcie, równolegle mierzymy miarą równolegle, nie w ten sposób, bo to Wam nic nie da, tak musicie przystawić miarę. Mamy 40 cm, możemy zrobić spokojnie 40,5, żeby zachować ten luz, czy nawet jak zrobimy 41, też nic się nie stanie. Także zróbmy to na 41. Ja teraz pójdę do góry, ogarnę na górze. Tutaj Darek będzie stał na dole ze sznurkiem, a ja Wam pokażę, jak to sobie zrobić u góry. Zrobimy jedną i drugą stronę, bo tą drugą stronę też mam już ustawioną, czyli tutaj mamy 41. Tutaj też możemy sobie zmierzyć <clears throat> mniej więcej, ile to wychodzi. Widzicie to samo, 41 cm, czyli 41 to jest, tu jest 40,5, ale jak zrobię 41, nic się nie stanie. Tego potem dotniesz, Darek, wiesz, to będzie ten startowy do tej kupy. Tu na razie go dam na bok, żebyś mógł sobie tutaj sznurek przystawić. To nie, to już widzicie, to nie pasuje w żaden sposób. Dobra, skakuję do góry, tutaj to leży tak jak leży i tutaj też mamy ten wyznacznik, który mamy zaczęty. Spokojnie nam wystarczy, żeby kontynuować dalej te rozmierzanie. Widzicie, tu mamy podocinane, czyli układam to w ten sposób, <clears throat> nie piszę numerkami, tylko wiem, że ta jest z następnej, ta z kolejnej, ta z kolejnej i to w tą stronę jak idzie, to ustawiam sobie tutaj te elementy, czyli ta strona jest docięta. Nie wiem, czy dokładnie, czy wykorzystamy elementy tego typu, bo czy tu ta taśma kalenicowa nam nie przykryje, ale docinamy to tak. Jedna dachówka, moi drodzy, czy tam 5 dachówek dociętych na takiej połaci dachu, no to jest żadna oszczędność, a być może to się przyda, więc trzeba to też dociąć i tyle. Dobra, wskakuję na górę, musimy porozkładać dachówkę jeszcze. Tu jest to na górze, to wam pokażę jeszcze. Kalenicówkę mamy zrobioną na razie tutaj, tylko moi drodzy, tą sobie jeszcze dorobimy. Spokojnie, jak dojedziemy gąsiorami dotąd, nie wiem, czy tutaj nie trzeba będzie jeszcze coś dociąć, więc jakby nie robię tego do końca. Te gwoździe, które tutaj mamy do wbicia, zrobimy sobie już jak będziemy z dachówką tak daleko, spokojnie idzie to zrobić na koniec i tak musimy potem wleźć jakby fizycznie na tą połać i to ogarnąć, chciał nie chciał. Więc na razie to jest w ten sposób ścięte. No troszeczkę mogła być ta wyżej, ale nie jest, ale tu też świat się nie wali. Dobra, moi drodzy, możemy sobie teraz porozkładać te dachówki, czyli zaczniemy ten element, gdzie będę miał linię cięcia. Myślę, że tutaj mi spokojnie wystarczy i tą muszę położyć, czyli zaczynam od tej.
No i tutaj oczywiście też do kreski. Tak będzie przebiegać linia cięcia. Mniej więcej to widać oczywiście. I dwie dachówki spokojnie wystarczą. Więcej tu nie dajemy z racji tego, że chcemy tu zminimalizować jakby podawanie ręczne tych dachówek, bo będziemy korzystać z podnośnika. Tutaj przyjedzie koparkowy, nam poda tą resztę dachówki. Nie będziemy tego nosić do góry ręcznie, bo to jest ordynalna robota, bezsensowna, więc nie będziemy tego robić. I tu kolejna. Czyli też patrzę, idzie tutaj ta linia cięcia, zgadza się w ten sposób. I tutaj oczywiście do kreski. Te kreski są bardzo ważne, żeby to było ustawione. Dlatego zaczynamy od docinek. Oczywiście tutaj jest jakaś tam tolerancja minimalna do przesuwania, ale starajmy się trzymać tych kresek i będzie wszystko dobrze. No i w ten sposób musimy się dokopać do samej góry. Tak sobie z oka strzelam mniej więcej, żebym wiedział, że te dachówki tutaj będą docinane, to wszystko będzie pasować. I kolejna ta sama sytuacja. No i tak musimy dojechać do samej góry. Czyli tu też mam kawałek kreski, wiem, że jest dobrze. Dobra, ja sobie to muszę rozłożyć, a potem pokażę Wam, co dalej z tym zrobić. Dobra, jestem u góry, mam porozkładane dotąd i teraz wystarczy mi jeden odnośnik, moi drodzy, u góry, więcej nie potrzebujemy. Tam to mamy wytyczne do sznurka, gdzie będzie cedarek trzymał sznurek i tutaj równolegle do tego elementu robimy 41 cm. Czy ja zrobię tu, czy tu, nie ma znaczenia, 41 cm wystarczy, więcej nie muszę cudować. I teraz musimy rozciągnąć sznurek, żebyśmy mogli sobie tutaj ogarnąć tą naszą linię. Czyli lecę na dół, zaraz Wam to pokażę wszystko, o co chodzi. Tutaj starajcie się na bokach stawać, bo zobaczycie, jakie są sęki, to lubi pęknąć pod nogą ta łata, więc trzeba troszeczkę uważać, żeby nie narobić sobie dziadostwa. Dobra, trzymaj tam. Ja idę do góry, żebyśmy mogli tutaj to ogarnąć. Dobra, zrobimy sobie jedną stronę, potem oczywiście drugą od razu i żeby mieć przygotowane docinki. No i tutaj musimy odkręcić, bo tu mam śrubę moją.
No i dobra, i teraz Darek tam trzyma na dole ten punkt cięcia, co mamy, a ja sobie tutaj wytyczę, gdzie mamy to zrobić te 41. Czyli tu mam mój odnośnik jakby i tak jak okiem popatrzę, to też to widać, moi drodzy, czy jest równo, czy jest krzywo, to tam wszystko będzie widoczne. No i gdzieś w tym miejscu przykręcę sobie tą moją śrubkę. Tutaj ciula to robi, powiem wam, bo gdzieś tu zjeżdża mi na tej dachówce, ale damy radę. Tam myśmy zrobili, to i tu zrobimy. Dobra, zróbmy to tu i zaraz zobaczymy, bo nie będę tego pół godziny tutaj przymierzał. Możesz popuścić jeszcze do mnie trochę? Zapinam sobie tu pętelkę. Dobra, naciąg teraz. No i dobra, i trzymaj. I to mi wystarczy. I teraz jadę sobie do dołu. Tutaj mamy, jak popatrzymy, jest równolegle do naszej łaty i lecimy tutaj po prostu do dołu. Przerysowuję po całości. No i to już mamy wytyczone linie cięcia. Oczywiście te dachówki zostaną potem dosunięte do kalenicowej tej mojej łaty, tutaj, którą mam zrobioną. Ale to wszystko jest, moi drodzy, dzięki temu, że mamy dach wykreskowany, bo jakbyśmy nie mieli tych kresek, to nie dalibyśmy rady tego zrobić, bo docinanie tak na pałę, za przeproszeniem, nic by nie dało, bo nie wiedzielibyśmy, nie mamy odnośnika, a ta kreska jednak jest naszym odnośnikiem tutaj i wiemy, że w tym miejscu musimy to zrobić. No i ten element tutaj oczywiście też zaznaczam, bo trzeba będzie go ściąć z tej całej dachówki. No i tu sobie lecę, no taka troszeczkę żmudna robota, ale bardzo pomocna, bo potem będę składał to wszystko po dwie dachówki na dole, czyli od dołu będę układał dwie, dwie, dwie i rozszerzał się tutaj na tą połać dachu i wtedy wiem, że Darek jak dotnie, to daje mi w te same miejsce, ja tylko wkładam na punkt docelowy i wszystko pasuje. Żeby tego nie pomylić, bo jak tu jedną pomylicie, to potem jest ciężko z tego wyleźć jakoś też, żeby to po prostu było tam na tym miejscu, gdzie ma być, tak? Dobra, jadę tu do dołu, już tam wam nie będę tego pokazywał. I druga strona to sama sytuacja, więc myślę, że dość prosty sposób na zrobienie tej linii. Oczywiście tniemy na dole, moi drodzy, nie tnijcie tego na dachu, nie pajacujcie, że podłożycie jakiś karton, papier.
Nie wiem, gumę, kondon, co chcecie, ale to i tak nic nie da, bo to jest ceramika, więc te szkliwo jak się nagrzeje, po prostu potrafi przepalić membranę, nie zauważycie, no i macie problem. Nie po to to robimy szczelne, żeby to rozszczelniać, tak? Więc tutaj jakby w ten sposób moja rada zawsze, to jest chwila roboty, zdać to na dół i wnieść do góry. Wiadomo, prościej by było to dociąć na górze, ale bez sensu. Zresztą jak chcecie, to sobie możecie ciąć na dachu. To jest wasz dach, nie mój, więc ja czy robię komuś, czy sobie, to nigdy nie tnę tego po prostu na dachu. Bo to nic nie da. A... Dobra, i tego już nie muszę zaznaczać, bo wiem, że jak go dźwignę do góry, to ta dachówka tutaj idzie w ten sposób. Zobaczcie, tu i do dołu, więc ten trójkącik niewiele mi tutaj wniesie już, więc tą dachówkę oszczędzimy, bo już to sprawdziłem, że ta taśma kalnicowa i tak mi to tu przykrywa, więc nie ma sensu tego robić, naprawdę. Dobra, lecę tak do dołu. Dobra, moi drodzy, mamy trzy pocięte, trzy narożniki z dwóch stron poszykowane. Starczy na dzisiaj. Jest tu roboty z tym, powiem wam, trzeba zlatywać, wlatywać do góry, ale jestem spokojny, że mamy membranę całą, nie mamy gdzieś tam poprzecinanej przy cięciu tego, że szkliwo gdzieś tam nie odpryśnie. No i nie ma takiego syfu, to sobie poprzecieram potem już delikatnie wszystko ściereczką i będziemy się brać pomału za <clears throat> jak dotniemy jeszcze jeden narożnik, będziemy się brać za klejenie tego i składanie do kupy. Także to już Wam pokażę w następnym odcinku. Także tyle na dzisiaj, moi drodzy, miejcie się, do następnego.